Podwozie maszyny jest podwoziem długim, z gąsienicami o szerokości sześćset milimetrów, z wysoką ostrogą. Ten typ podwozia bardzo dobrze z osłonami, jeszcze jak Państwo widzicie w dolnej części, z osłonami rolek. Ta aplikacja jak najbardziej nadaje się do pracy w kopalni odkrywkowej czy na hałdzie. Także zabezpieczamy podwozie przed jakimiś uszkodzeniami materiałem. Na pewno zapytacie Państwo, czym ta maszyna jest niezwykła w porównaniu do klasycznej koparki gąsienicowej. Jak już wcześniej wspomniałem, maszyna jest koparką hybrydową. Hybrydowość w tej koparce to kilka elementów. Po pierwsze, może zacznijmy od silnika. Silnik w maszynie to Caterpillar C dziewięć trzy o mocy trzystu, ponad trzystu koni mechanicznych, spełniający normę emisji spalin Stage trzy B. W koparce, w silniku tej koparki zainstalowany jest filtr cząstek stałych, filtr tak zwany aktywny, czyli ze świecą płomieniową, która jeszcze przepłukuje ten filtr podczas pracy, prze, prze, przepłukuje. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, to jest jeden element. Maksymalny moment obrotowy tego silnika ustawiony jest na obroty tysiąc pięćset, czyli to jest bardzo niewielka wartość i już uzyskujemy efekt w postaci zmniejszonego zużycia paliwa. To tylko jeden element. Drugim elementem, uważam najważniejszym, to układ obrotu maszyny, ponieważ koparka, kiedy skręca, magazynuje w akumula-, specjalnych akumulatorach azotowych zainstalowanych w przeciwwadze maszyny energię kinetyczną. I podczas hamowania ta energia, podczas hamowania obrotem, e, koparki, ta energia jest magazynowana w tych akumulatorach i podczas ruszania koparki, kiedy wykonuje następny ruch roboczy, obracając się, energia jest oddawana, czyli znowu zyskujemy, zyskujemy energię. Trzecia sprawa to przemodułowany, specjalnie skonstruowany dla tego modelu układ, e, głównego zaworu i głównej pompy, która jest elektronicznie sterowana i wspomaga pozostałe układy. Warto również wspomnieć, że odzyskujemy również energię podczas, e, opadania wysięgnika, ponieważ siło, e, e, olej hydrauliczny, który, em, zgromadzony jest w siłownikach podnoszenia, e, wysięgnika, nie przepływa poprzez pompę hydrauliczną podczas opadania wysięgnika, tylko tak zwanym bypassem schodzi do zbiornika. Także te wszystkie elementy powodują, że maszyna naprawdę bardzo mało pali. Tak z ciekawości powiem Państwu, że podczas przekona-, wykonanych przez nas testów koparka spala między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden litrów na godzinę pracy, gdzie przy klasycznej koparce tej wielkości jest to wartość około trzydziestu litrów.